Król, pozostawszy sam po ucieczce Baryczki i wyprawieniu za nim pogoni, przechadzał się głęboko poruszony po komnacie. Jakie uczucia grały w tem dumnym sercu, co za myśli wirowały w tej potężnej głowie. On, który umiał stawić czoło tak potężnym zewnętrznym nieprzyjaciołom jak Krzyżacy, Czesi i książęta litewscy, on, który mądrością swoją raczej niż siłą miecza potrafił przyłączyć do swego państwa tę perłę ziem polskich, Czerwoną Ruś. On, który żywił tak rozległe plany na Litwie, deptany jest we własnym państwie. Nie przez potężnych magnatów, na których już potrafił nałożyć uzdeczkę, ale przez duchowieństwo. I o co? Żem się śmiał dotknąć jego przywilei, Bóg wie kiedy i przez kogo nadanych? Żem śmiał wejrzeć w jego spory z ludem i szlachtą skarżącymi się na przeciążenie dziesięcinami? Żem śmiał zażądać od niego ofiar dla dobra kraju, równając go z ludem w ciężarach, jakie cały kraj ponosi, nakładając podatki, podciągając dobra duchowne pod obowiązek dostarczania podwód i ograniczając szlachcie samowolnie narzucone ludowi pańszczyzny, daremszczyzny, czynsze, czopowe i setki innych ciężarów pod rozmaitymi nazwami przyciskające lud. Więc wypowiadają mu wojnę na śmierć i życie. Dzisiaj ich herold cisnął mu rękawice. Herolda każe powiesić, jeżeli go przyprowadzą. A sam czyż nie ma wyjść z tego zawiłego położenia? Niech co chce się dzieje, zawołał gniewnie. Ja nie ugnę się przed Awinionem. Czerwona Ruś da mi punkt oporu, wiara Rusinów więcej cięży do Konstantynopola, do tej drugiej stolicy świata. I Bizancjum ma swoich papieży. Dość mi do nich wyciągnąć rękę, dość pokazać najlżejszą chęć zbliżenia i wschód wyciągnie do mnie ramiona. Do komnaty królewskiej wszedł jeden z paziów. Król, tryskając ogniem, wzrok swój obrócił na chłopczyka i czekał, co on mu powie. Goniec przybył, najmiłościwszy królu. Skąd? Nie wiem, ale oddał mi ten pierścień i prosił, żeby go doręczyć tobie, najmiłościwszy panie. Król zaledwie okiem rzucił na znajomy sobie pierścień, zawołał: wprowadź go natychmiast do mnie. Kto cię przysłał? Zapytał król wchodzącego posłańca. Skąd przybyłeś? Z Zagościa? Nie, najmiłościwszy panie, odrzekł posłaniec, padając na kolana. Przybywam z kamienicy pani mojej Estery. Kto ci dał ten pierścień? Ona sama, najmiłościwszy królu. Co? Więc ona tu jest w Krakowie? A dziecko, a syn jej? Ona i syn jej oboje przybyli zdrowi i czekają rozkazów twoich, potężny panie.
Burza, która przed chwilą tak groźnie malowała się na licu królewskiem, w jednej chwili zamieniła się w łagodny, pełen czułości wyraz i twarz ta teraz była tak piękna, że zdawała się jakieś blaski słoneczne roztaczać wokoło siebie. Król zbliżył się do wazy srebrnej stojącej na jednym ze stołów, zanurzył w nią rękę i nabrawszy garść złota, wysypał ją na podstawioną czapkę posłańca. Weź to dla siebie i jedź do domu. Powiedz, że za czem klepsydra się jeden raz przetoczy, będę tam. Niech mnie czekają. Ale nie robić żadnych przygotowań, nie oświecać nawet silniej okien, jak zwykle. Cichość i spokój zupełny. Rozumiesz mnie? Posłaniec przyklęknął na jedno kolano, schylił nisko głowę na piersi. Wszystko się stanie podług twojej woli, najmiłościwszy panie. I wyszedł. Król w tej chwili, jakby sobie co przypomniał, spiesznie sam otworzył drzwi przedpokoju i zapytał siedzących tam paziów, kto z dworzan znajduje się w antykamerze. Jest Pełka, Tomasz z Lipy, jest Pomian. Wołajcie mi natychmiast Pomiana. W kilka chwil rycerz potężnej ręki wszedł do królewskiej komnaty. W ten czas to król, pod wpływem pomyślnej wiadomości ocalenia drogich mu osób, gdy impet pierwszy gniewu już przeminął, wysłał Pomiana dla powstrzymania rozkazów niebacznie wydanych Kochanowi. Spiesz się, mówił król do odchodzącego już rycerza. Spiesz się, bo ta szalona pałka Kochan może dalej zajść, niźle bym sobie tego życzył. Po odejściu rycerza potężnej ręki król przyzwał szatnego swojego, kazał sobie podać ubiór najskromniejszy, jaki się znajdował w jego szatni, przypasał jednak miecz potężny do boku i na to zawiesiwszy obszerną opończę, skinął na jednego z paziów, którym właśnie był młody Firlej, żeby szedł za nim. Udał się przez długi szereg komnat i wąskich korytarzy w oddzielną zupełnie część zamku. Tu jeszcze przeszedł kilka dziedzińców, obszerny ogród roztaczający się u spodu zamku i nareszcie zbliżywszy się do małej, zaledwie widocznej furtki w murze, bez użycia klucza, za naciśnięciem tylko sprężyny, wyszedł za mury zamkowe, zatrzasnąwszy za sobą furtkę. Noc była jasna, jak to już pierwej powiedzieliśmy, chociaż godzina była dość późna. Na ulicach jednak Starego Grodu życie wrzało w całej pełni. Setki narodu spacerowała środkiem ulic, wiele okien było oświeconych, w warsztatach płatnerzy rozlegał się sztuk młotów reperujących zbroje. Bogate sklepy były już wprawdzie pozamykane, ale za to w krużgankach licznych klasztorów paliły się setki świec i znać było, że pomiędzy tymi tłumami ludu zalegającego ulice jest coś niezwykłego, coś silnie nań działającego.
Nie uszło to bacznego oka Kazimierza. Przechodząc koło jednej gromady, usłyszał, jak stary jakiś mieszczanin mówił, że się opiekuje ludem, za to mu grożą klątwami. Chcieliby, żeby im ustąpił we wszystkim, ale nasz Kazimierz nie pozwoli sobie w kaszę dmuchać. O, nie pozwoli. Niedoczekanie ich. Słowa te mile pogłaskały ucho królewskie. One wtórowały niejako jego wewnętrznemu nastrojowi. Przycisnął się więc przez tłumy w towarzystwie tylko Firleja i nareszcie zbliżył się do kamienicy Estery. Nie zdążył jeszcze wziąć za młotek, żeby zapukać, gdy mała furtka w bramie otworzyła się i zaledwie nogą próg przestąpił, wyniosła kobieca postać rzuciła mu się na szyję wśród łkania. Podwórzec był zupełnie pusty. Furtka natychmiast się zatrzasnęła i dwoje tych ludzi związanych z sobą potęgą miłości, trzymając się za ręce, patrząc sobie w oczy, zagłębili się w wąskiej sieni słabo oświetlonej lampą. W pierwszej komnacie król kazał zatrzymać się Firlejowi i oczekiwać jego powrotu. Estera wprowadziła swego króla ubóstwianego do komnaty, którąśmy już opisali. Król ujął ją za obydwie ręce i wpatrując się pilnie w jej twarz, mówił: jakże zmizerowana moja iskierka, co się z tobą działo, kobieto? Przeszłaś już ognie piekielne i powracasz z tamtego świata. Ale stój, nie mów mi nic pierwej, aż zobaczę Niemirę. Prowadź mnie do niego. Estera otworzyła drzwi przed królem do sąsiedniej komnaty i przeszli ją, jak również jeszcze kilka poza nią się ciągnących, i znaleźli się na koniec w niewielkiej salce w łuki z zaciągniętym sklepieniem. Srebrna lampa stała na stole, roztaczając wokoło przyćmione światło. Ścianki salki wybite były niebieskim aksamitem w srebrne gwiazdy rozrzucone po nim. Przy jednej ze ścian na podwyższeniu wznosiły się białe, jedwabne firanki zebrane u góry w fałdy, przeciągnięte niebieską, szeroką szarfą. Tworzyły coś jakby mały pokoik. Kazimierz położył palec na ustach i na palcach zbliżył się do tego rozkosznego gniazdka. Estera po cichu odsunęła firankę i oczom przybyłych pokazało się z różanego drzewa łóżeczko, a na nim, zrzuciwszy do połowy kołderkę z siebie, spoczywał mały cherubinek z jedną rączką wyciągniętą ponad głową, z drugą opuszczoną na kołdrze. Długie sploty włosów opadały po obydwu stronach poduszki. Uśmiech aniołka błądził po ustach dziecięcia. Król przez chwilę przypatrywał mu się z lubością, zachowując głębokie milczenie. Uczucie wzięło jednak górę. Pomału nachylił się i przytknął swoje gorące usta do czoła dziecięcia. Chłopiec podniósł rączyny do góry, otoczył nimi szyję króla, przez sen udzielił mu pocałunek i rączyny opadły bezwładnie na pościel, a mały śpioch znowu się uśmiechał rozkosznie.
Król równie cicho jak wszedł, opuścił sypialnię małego pieszczocha. Estera przed wyjściem lekko uderzyła palcem po jednej ze ścian. Malutkie drzwiczki otworzyły się i cicho wsunęła się Ewa dla czuwania nad snem chłopięcia. Kazimierz z Esterą powrócił do sali jadalnej, a król nie był nigdy na to obojętny, co spożywa. Stół już był zastawiony na dwie osoby. Kryształy i srebra lśniły się na białych holenderskich serwetach. W srebrnych dzbanach stało parę gatunków wina, a dwa misternie wyrobione puchary zachęcały do spróbowania tego napoju bogów. Król zasiadł na szerokim wezgłowiu wybitem aksamitem i posadził koło siebie gospodynię. No, moja iskierka czekała na mnie, widzę, z kolacją. Dzień dzisiejszy przyniósł mi dużo wzruszeń i pozbawił apetytu, lecz widok was obojga ożywił mnie na nowo. Każ podawać jeść, czarodziejko moja. Estera, nie podnosząc się, nacisnęła sprężynę stołu, za ścianą powstał jakiś cichy szmer, szeroka okiennica otworzyła się i olbrzymia taca pełna wyszukanych potraw, roznosząc rozkoszny zapach naokoło, jakby po relsach dzisiejszych kolei żelaznych, po dwóch wysuniętych barierkach bez hałasu wtoczyła się na stół. Mechanizm dobry, powiedział król. Spodziewam się, że i potrawy nie będą od niego gorsze. Estera sama usługiwała królowi, podawała mu ulubione potrawy, nalewała puchary i najmniejszy ruch jego twarzy nie uszedł jej bystrego oka, za czym król miał czas objawić swoje życzenie, ono już spełnione zostało. Przez jakiś czas panowała cichość. Prawdziwi smakosze bezwzględne milczenie zachowują przy tej czynności, a Kazimierz, mamyż to zaliczyć do jego odjemnych stron charakteru, należał do prawdziwych czcicieli kulinarnej sztuki. Estera, znając jego nawyknienia, niczem nie przerywała poważnej ciszy. Kiedy uczta miała się ku końcowi, król nalał dwa puchary cypryjskiego wina, podał z nich jeden pięknej gospodyni i rzekł: teraz wypiję za zdrowie mojej iskierki, za szczęśliwe jej ocalenie i na podziękowanie za wspaniałą ucztę, jaką mi zastawiła niespodziewanie. A ja piję, mój królu, za powodzenie twoich wielkich zamiarów, za twoje wielkie cele, którymi brzemienna jest twoja głowa, na szczęście ludu, który ma ciebie za swojego opiekuna, za łaskę twoją królewską, okazaną twojej niewolnicy. No teraz opowiedz mi, Iskierko, cały ten smutny dramat, który mi tyle sprawił zmartwienia, a który tak szczęśliwie się zakończył. Rozkazałeś mi, królu mój i panie, żebym przyjechała do Krakowa, nie tracąc jednej chwili. Wybrałam się w drogę w towarzystwie tylko kilku sług, zostawiając mój dom pod opieką Ścibora.
Trzeciego dnia podróży, kiedyśmy właśnie mijali mury Strawczyna, na których królewska chorągiew wesoło z wiatrem igrała, wśród lasu zostaliśmy napadnięci przez oddział templariuszów. Sądziłam z początku, że jest to jakieś nieporozumienie, ale ci, nie dając mi nawet czasu na odezwanie się, w jednej chwili konwój mój wyrąbali, wozy moje zrabowali, a mnie wraz z synem, nie mówiąc do mnie ani słowa, uprowadzili. Na próżną zapytywała, co to znaczy. Nie odpowiadano mi. Ujrzałam mury Zagościa. Wprowadzono mnie do nich i wtrącono do podziemnych lochów. Drżałam tylko o zdrowie i życie dziecięcia. Dawano nam najnędzniejsze pokarmy, a wiązka słomy była całym naszym posłaniem. W parę dni wepchnięto do lochów jakąś starą kobiecinę zdziecinniałą prawie. Ta ustawicznie tylko drżała jak we febrze i mruczała pod nosem słowa bez sensu i znaczenia. Widocznie umysł jej był zupełnie zniedołężniały. Znowu parę dni upłynęło, a ja nie wiedziałam o losie, jaki mnie czeka, aż razu pewnego wepchnięto do nas młodą dziewczynę cygańską, jakby promień światła przedarł się z nią do naszego więzienia. To dziecko natury, bez żadnego wykształcenia, wesołością swoją, obojętnością na wszystko, co nas otaczało, gadatliwością, wreszcie pełną oryginalności, potrafiło wyrwać mnie ze stanu upadku na duchu, któremu mimowolnie zaczęłam się poddawać, a Niemira znalazł w niej towarzyszkę do zabaw, która jak wiewiórka wesoło skakała po naszej piwnicy. Od niej dopiero dowiedziałam się, że wszystkie trzy staniemy przed sądem obwinione o czary, że sąd ten za parę dni się odbędzie, że czekają tylko na jakiegoś dostojnika kościoła, którego spodziewają się co dzień. Cyganka dalej powiedziała nam, śmiejąc się, że wszystkie trzy niezawodnie zostaniemy spalone. Ale dodała cicho, obracając się do mnie, ja ciebie i twojego syna ocalę, bo krew królewska jej się nie imie płomień. Tegoż samego dnia okuto nas na ręce i nogi w kajdany. Chciano mi odebrać Niemirę, ale złotem, które się jeszcze przy mnie znalazło, potrafiłam zmiękczyć kamienne serca dozorców. Zostawiono mi go. Staruszka ciągle drżała z zimna. Dziewczyna skakała, śmiejąc się. Były chwile, że sądziłam, że jest szalona, a ja, trzymając na kolanach moją dziecinę, oblewałam głowę jego łzami. Nie płacz, mówiła śmiejąc się dziewczyna, nic wam nie będzie. Małom jednak przykładała wiary do słów tego pustaka. Trapiła mnie tylko jedna myśl, jedna troska, co się stanie z moim synem. Och, gdyby tylko król mógł wiedzieć, gdzie jesteśmy, zawołałam raz w uniesieniu. On by nie pozwolił zgnić w tych lochach, on by nas wyrwał z tego piekła. Król już wie o wszystkim, odpowiedziała dziewczyna.
Wie? Kto mógł mu zanieść te wieści? Wiatr, co wieje, nasi mu donieśli, ale do króla i do Boga daleko, za czem przybędą obrońcy, kruki mogą roznosić nasze mięso, albo wiatr nasze popioły. Ja tu jestem, żeby was ocalić. Pomimo wszystkich moich pytań nic mi nie chciała powiedzieć, ale wesołość ani na chwilę jej nie opuszczała. Następnie Estera opowiedziała wszystkie wiadome nam już wypadki. Śmierć wśród płomieni staruszki, podziemną drogę, cudowne ocalenie i przybycie do Krakowa. Gdzie jest ta poczciwa dziewczyna? Zapytał król, która nam oddała tak nieocenione usługi. Chciałbym ją zobaczyć, nagrodzić. Ona tu jest, miłościwy panie, i właśnie niecierpliwie czeka twojej nagrody. Nawet i tu chęć tylko zysku jest pobudką do dobrego czynu, powiedział król, smutnie się uśmiechając. Chciwość przewodniczy wszystkim czynom człowieka, a jednak sumiennie zasłużyła na worek złota i takowy jej nie minie. Nie wiem, odpowiedziała Estera, uśmiechając się, czy na tem poprzestanie. Czyżby chciała wielkiego rubina zdobiącego moją koronę? Zdaje się, że coś jeszcze więcej, miłościwy królu. Może udzielnego księstwa Mazowsza. Jeszcze więcej żąda, mój królu, a ja jej w imieniu twoim przyrzekłam. Ale ona sama ci to wypowie. Każę ją wezwać. Estera klasnęła w dłonie, drzwi po cichu się otworzyły i stanęła w nich służebnica. Wprowadź tutaj cygankę, czarną Zośkę. Służebnica oddaliła się. Szkaradne masz otoczenie około siebie, moja iskierko. Ta twoja Ewa mogłaby być użyta wybornie na wyrób pergaminu bez wyprawiania jej skóry. Nie wszyscy tacy, odpowiedziała Estera, uśmiechając się. Wkrótce za drzwiami dało się słyszeć lekkie klaśnięcie. To zapewne czarna Zośka oczekuje pozwolenia. Niech wejdzie, odezwał się Kazimierz, nie odwracając się. Zaszeleściała zasłona zawieszona u drzwi i w ramach ich stanęło widziadło, na którego widok tak król, jak i Estera wydali pomimowolny okrzyk zadziwienia. Różowe światło lampy padało na stojącą postać w ramach bogatej, tkanej złotem portiery. To nie była kobieta uderzająca potęgą swoich wdzięków, ale sylw powietrzny, szatan w całej pysze swojego majestatu piękności. Postać ta wyniosła jak palma zwrotnikowa, gibka jak antylopa w swoich ruchach. Twarz miała niezrównanych kształtów, ciało z tym odcieniem złota, które słońce Indii ukryło w licach swoich ulubieńców, różowe usta lubieżnie rozchylone, oczy wielkie, czarne, łzawe, pełne ognia, zdające się sypać iskrami, krucze, długie włosy ubrane w setki srebrnych i złotych pieniędzy ściśnięte były na czole szeroką, złotą obręczą.
Na szyi tej czarownicy sznury korali dużych sprawiały za każdym poruszeniem głowy szmer, jaki wydaje strumyk toczący się po żwirowym łożu. Na białej jak śnieg koszuli zarzucony był rodzaj kaftana z zielonego aksamitu, wyszywanego złotem, bez rękawów. Czerwona jedwabna spódnica z szeroką złotą listwą u dołu nie dochodziła nawet do kostek. Ręce i nogi gołe, ozdobione błyszczącymi bransoletami, stopy jej ozute w lekkie sandały uderzały nie tyle bogactwem ozdób, ile pięknością swoich kształtów. Z piersi Estery wyrwał się okrzyk podziwu, bo nie poznała swojej tak przekształconej towarzyszki. Z piersi Kazimierza okrzyk artysty, któremu niespodziewanie zjawia się ucieleśnione piękno. Czarna Zośka przez chwilę tylko stała wyprostowana, jak gdyby chciała dać czas widzom do podziwiania jej kształtów, postąpiła parę kroków naprzód i upadła na kolana przed królem. Król był zachwycony. Kto wie, czy Estera nie żałowała teraz, iż mu pokazała ten obraz. Więc jestem twoim dłużnikiem, piękna najado leśna, rzekł Kazimierz, zbliżając się do niej i zatrzymując swój wzrok na jej postaci. Jesteś królem moim i panem, a ja niewolnicą twoją, potężny monarcho. Wstań, dziewczę, powiedział król, dotykając z lekka jej ramienia i jednocześnie uczuł, jak cała jej postać zadrżała pod prądem elektrycznym jego dłoni. Wstań i odpowiedz nam na niektóre pytania. To ty ocaliłaś tę panią i jej syna? Ja, najmiłościwszy królu. Co powodowało tobą, iż nie znając ich ryzykowałaś swoje życie i narażałaś się na męczarnię? Dziewczyna wcale nie zakłopotana odpowiedziała: pragnienie ogromnej nagrody od ciebie, królu. Po królewskiej twarzy przebiegł wyraz niezadowolenia. Nic nie mówiąc, odwrócił się i wyszedł do drugiego pokoju, przywoławszy za sobą Esterę. Muszę zostać twoim dłużnikiem, Iskierko. Zawołaj tego nieznośnego diablika, trzeba zapłacić. Otwórz swoją skrzynię ze złotem. Estera wzięła kluczyk zawieszony na srebrnym łańcuszku u pasa i zbliżyła się do ogromnej dębowej, silnie okutej żelazami skrzyni stojącej w rogu pokoju. Ale pierwej, zaczem ją otworzyła, wróciła się do sali jadalnej i skinęła na stojącą dziewczynę, żeby się zbliżyła. Cyganka cichym krokiem łasicy, nie dotykając prawie posadzki, prześliznęła się przez długą komnatę i stanęła o parę kroków od króla. Teraz w nowym zupełnie pokazała się stylu. Komnata oświetlona tylko jedną lampą ciemne rzucała cienie, a znajdujące się w niej przedmioty długimi smugami odbijały się i figura stojącej cyganki odrysowała się od białej ściany i przedstawiała sobą coś demonicznego, tajemniczego, niemal groźnego. Ale to właśnie nowych jej dodawało uroków, pokazując nową stronę piękności. Kazimierz dziwnym wzrokiem wpatrywał się w twarz dziewczyny.
Światła więcej, Estero, powiedział król, i otwórz swój skarbiec. Estera w jednej chwili spełniła wolę króla, podniosła zasłonę, która stanowiła ścianę pokoju, a snopy światła zalały komnatę i jednocześnie otworzywszy skrzynię i podniósłszy ciężkie jej wieko, oczom patrzących okazały się całe stosy złota, pereł i innych kosztowności. Kazimierz przez chwilę przypatrywał się tym dostatkom, ale przez jedną chwilę tylko. Skarbiec ten znany był mu dobrze, w znacznej części napełniony jego hojnością. No, zbliż się, dziewczyno, powiedział nareszcie, obracając się do pięknej cyganki. Przysługa, którąś nam oddała, jest rzeczywiście tak ważna, że nie może być dość duża nagroda. Zbliż się do tej skrzyni i nabierz z niej tyle złota, ile tylko będziesz mogła unieść. Dziewczyna obojętne rzuciła spojrzenie na kupy złota i nie postąpiła ani kroku. A, rozumiem, powiedział król. Nie masz w co brać pieniędzy, nie przyniosłaś worków z sobą, więc weź tę chińską wazę stojącą tam na tej framudze, napełnij ją, a sądzę, że więcej nie potrafisz udźwignąć. Rzeczywiście wazon był ogromny, mógł mieścić w sobie kilka garncy. Dziewczyna nawet nie odwróciła głowy i stała wciąż ze spuszczonymi oczami. No, czemuż nie bierzesz? Zawołał król niecierpliwie. Czyż i to jeszcze twojej chciwości nie nasyci? Tak, najmiłościwszy królu, tego złota za mało dla mnie. Pragnę i nie śmiem się spodziewać innej, droższej nagrody. Król zdziwionym okiem spojrzał na Estera, jakby ją prosił o wytłumaczenie tego. Najjaśniejszy panie, powiedziałam ci, że dziewczyna ta innej domaga się nagrody i że ja w imieniu twoim ją przyrzekłam. Mówcież nareszcie, zawołał niecierpliwie król. Co to wszystko znaczy? Przecież szaleństwa swego nie posunie tak daleko, żeby zażądała mojej korony. Nie, najmiłościwszy panie, ona tylko pragnie ust twoich dotknięcia. Ona pragnie, żebyś ją królu pocałował. Czy tak? Zawołał król, a lice jego przed chwilą zachmurzone rozjaśniło się nagle, jakby je promień słońca rozświetlił. O to tylko idzie? Ależ tym sposobem ja znowu stanę się nowym dłużnikiem i w końcu mogę być dłużnikiem niewypłacalnym. To mówiąc, zbliżył się do cyganki. Dziewczyna stała milcząca. Atmosfera koło niej napełniona była jakąś nieznaną, upajającą wonią tych zapachów nieporównanych, których sekret przyrządzania wschód tylko posiada. Kazimierz znalazł się w promieniach tych czarów piękności i woni. Oczy jego zapałały, na lica wybił się rumieniec, usta zadrgały namiętnością i pochwyciwszy dziewczynę w swoje objęcia, wycisnął na jej ustach pocałunek. Dziewczyna naprzód zadrżała, jakby ją paroksyzm febry napadał, Oczy, które przed chwilą rzucały płomienie, przesłoniły się, zamknęły, bladość rozlała się na całym licu i upadła nieruchoma w objęcia króla. Kazimierz, sam mocno wzruszony, uniósł ją w swoich rękach i delikatnie położył na sofie. Dziewczyna teraz przedstawiała posąg wyrobiony ręką artysty z marmuru. Jej długie sploty włosów spadały na ziemię. Jedna ręka bezwładnie opuszczona zwisła ku podłodze, druga spoczywała na piersi. Kaftan w upadku rozchylił się i widać było marmurowych kształtów piersi lekko falujące pod cienkiem płótnem. Król szybko pospieszył do stołu zastawionego napojami, nalał puchar wody i zaczął zwilżać nią skronie dziewczęcia. Wkrótce oddech stał się przyspieszony, serce silniej bić zaczęło, zsiniałe usta zaczerwieniły się, król wlał w nie kilka kropli wina, ale kiedy obrócił się, żeby przyzwać pomoc Estery, już jej nie było w komnacie. Z lekka więc uniósł głowę dziewczęcia, oparł ją na swojej ręce i w milczeniu przyglądał się tej pięknej, marmurowej statuły, w której jednak żyłach krążyła krew gorąca, której teraz pulsa biły przyspieszonym tętnem. Dziewczyna otworzyła oczy, wzrok jej zapałał tymże samym blaskiem co pierwej, ale zawstydzona spuściła rzęsy i oczy znowu się zamknęły. Po jakimś dość długim przeciągu czasu król, na pozór spokojny, wyszedł do sali, na teraz pustej. Udał się do komnaty Niemiry. Tu siedziała Estera przy łóżku dziecka, wachlarzem z pawich piór chłodząc synka. No, czas mi pożegnać cię, moja piękna iskierko. Przyślij mi jutro wiadomość o waszym zdrowiu. Kobieta wstała i bacznie się wpatrywała w oblicze króla. Ten wyciągnął do niej ręce, przycisnął ją do piersi i postąpił kilka kroków ku drzwiom. I jakby sobie dopiero coś przypomniał, odwracając się, rzekł: pamiętaj o tym biednym dziewczęciu, niech ona tu zostanie pod twoją opieką. Musimy obmyśleć dla niej jakie wynagrodzenie. A co najważniejsze, to to, że ona jest jeszcze poganką, wyznała mi to nie ukrywając, ale zarazem i pragnienie przejścia na katolicyzm. Musimy czuwać nad nią, żeby ją ukrzepić w dobrym postanowieniu. Ty nie możesz się podjąć tego, bo sama jesteś tylko deistką, ale wiem, że mi dopomożesz. Zostawiam każdemu wolność w pojęciach religijnych, ale tam, gdzie widzę szczere pragnienie, dopomóc jest moim obowiązkiem. Król jeszcze raz ucałował Esterę milczącą i wyszedłszy do przedpokoju, musiał rozbudzić Firleja i narzuciwszy na siebie swoją ciemną opończę, przyczepiwszy poprzednio miecz do boku, wyszedł. Furtkę otworzyła mu sama Estera i po cichu zamknęła za nim. Król, przechodząc przez ulicę Krakowa, ze zdziwieniem zaobserwował, że ruch ludności, jakkolwiek mniejszy niż poprzednio, był jednak niezwykły, chociaż to już było około trzeciej godziny. W wielu oknach jeszcze paliły się światła, tu i ówdzie po ulicach przechodziły się czarne postacie.
Jednak coś w tem jest niezwykłego, pomyślał król. Również tajemniczo dostawszy się na zamek, jak z niego wyszedł, odprawił Firleja i nie wołając nikogo do pomocy, rozebrał się, nie zapomniawszy jednak pierwej paść na kolana przed ukrzyżowanym Chrystusem i w gorącej modlitwie pogrążyć się na długo. Światło zagasło w królewskiej sypialni. Pozorny spokój zapanował wszędzie. Słychać było tylko od czasu do czasu głosy straży stojącej na murach, dających znać okrzykiem, że czuwają na swojem stanowisku.